Cześć Wam, dzisiaj haul zakupowy z Lidla, mamy piąteczek rano, jedenasty. Ostatnie zakupy spokojnie starczyły do dzisiaj. I co, mąż skoczył po zakupy z listą. Bufor był do dwustu pięćdziesięciu, wydał czterysta osiem. I teraz pytanie, co robię, jak nie wychodzi zgodnie z planem, bo zrobiłam jadłospis na tydzień czasu. No więc przedłużam po prostu rzeczy, które zrobił, rozpiszę posiłki. Zaraz Wam powiem jakie, tak żeby rozciągnąć to do około dwóch tygodni, bo tyle mniej więcej czterysta złotych na dwa tygodnie powinno wystarczyć. I zaraz Wam pokażę, co e, planuję. Rzeczy, które się cieszę, że kupił, to jak zwykle pieczywo nie marnuję. Z tym jeszcze nie wiem, co zrobić, jak to zastąpić, ciągle myślę. E, fajne pasaty z promki, mięsa dzisiaj też z promki były, a majonezy też z promki, tego w ogóle na liście nie było. I ja mam taką skrzynkę awaryjną <laughs> w garderobie i tam chowam właśnie rzeczy, które mogą sobie stać. Często z niej korzystam, to są rzeczy suche i, i właśnie tego typu. E, więc takie dwa majonezy podejrzewam, że będą sobie stały dłuższy czas, e, bo my też nie jemy jakoś tak strasznie dużo tego majonezu. Więc e, rzeczy, które są fajne właśnie, to to jest fajną rzecz, kupił za złotówkę twaróg eko. I zaraz Wam powiem, co planowałam. Na liście posiłków mam na przykład dzisiaj zapiekankę z tłuczonych ziemniaków. I to będzie taka zapiekanka z gotowanymi ziemniakami, pod którymi będzie pierś. To jest pierś, polędwiczki na pasacie. Trochę serem żółtym przypruszę i to wszystko zapiekę. Więc to jest pierwsza sprawa, jaką zrobię. Więc ziemniaki jeszcze pięć kilo do tego wszystkiego kupił. Pasata. I to będzie zapiekanka. Później planowałam pierogi z kaszy gryczanej i twarogu. Gdzie ja mam twaróg? Tu. I twarogu, więc pierogi z kaszy gryczanej i twarogu prawdopodobnie wyjdzie tego więcej, więc sobie to pomrożę. Później zaplanowałam taco pasta. No to taki fajny przepis na Pinterestie, który widziałam. Wykorzystam do tego makaron, makaron, makarony, makaron kokardki, który mi się skitrał i którego Wam nie pokażę. Ale jest tutaj gdzieś makaron kokardki. Do tego ser żółty z takim fajnym sosikiem i z mięskiem. No to to jest jeszcze ryż z kurczakiem i z warzywami, czyli na przykład paprykę. O, fajne awokado w promce. Za cztery złote pewnie też dam do ryżu z warzywami. Tylko jeszcze jest twarde, muszę chwilkę poczekać. Ryż z warzywami, no to taki fajne robię piersi pokrojone albo polędwiczki pokrojone. Do tego gotuję ryż, daję dużo ziół typu oregano, bazylia, paprykę żółta, żółta, czerwona, zielona. Pokroję, a tu się skitrały kokardki.
E, dobra, to to będzie ryż i on też jest spoko do zamrożenia, chociaż on dosyć szybko u mnie idzie. Zaplanowałam jeszcze placek po węgiersku. No to taki typowy jakiś gulaszowy. I co? I z takich dodatkowych rzeczy dosyć dużo makaronu mój mąż kupił, ponieważ ma niecny plan przytyć. I to nie jest coś, co ja będę jadła, więc on każdego wieczoru będzie jadł spaghetti, ponieważ chciałam sobie to trochę uprościć, bo gotuję dla mnie, dla niego, dla syna. Gotuję też dla niego do pracy, żeby zawsze miał dla siebie do pracy lunchbox dla syna i nie chciałam sobie dowalać tematu, więc zapytałam go, co on może przez cały tydzień jeść tego samego, żebym po prostu mogła zrobić, żeby to leżało. Więc w jednym tygodniu na przykład jadł same hamburgery. Zrobiłam mu po prostu kajzerek, nakupiłam, zrobiłam pierś z kurczaka. Wieczorem przychodził sobie to jadł i no i co? No przytył na razie kilogram, ale ma jeszcze daleką drogę przed sobą, <laughs> więc teraz zamówił spaghetti w ten sam sposób. Narobię mu właśnie sosu, zawekuję mu to tak, żeby mógł sobie spokojnie to zrobić. Ze szpinaku tutaj dla nas zapla- zaplanowałam jeszcze, to się chyba nazywa quiche Lorraine. To taki rodzaj kiszu z szpinakiem, śmietanką, pewnie jeszcze jakiś czosnek. No to to pewnie pójdzie na raz. Te puszki też pójdą do garderoby, do tej mojej awaryjnej skrzynki. Zostawię pewnie tylko na wierzchu po jednym. Mój syn bardzo lubi taki um, krem z groszku. To jest taki rodzaj zupy z grzankami, z czosnkiem, z cebulką. Takie bardzo proste, bez mięsa. I ja przeważnie kupuję mrożone, a teraz widzę, że była promka i chyba złapał te. Trudno, też wykorzystamy. Brokuły oczywiście dzisiaj zjemy, bo one się bardzo szybko psują. A więc mniej więcej tak to wygląda. Trochę boczku, nie wiem co z nim jeszcze zrobić. Mam pomysł na takie faszerowane ziemniaczki z właśnie z tym twarogiem półtłustym i ze szczypiorkiem, więc ugotuję ziemniaki, przekroję, wydrążę i do środka ten wydrążony ziemniaczek będzie z twarogiem. Możliwe, że dam trochę boczku, ale może niekoniecznie, bo staram się też tak zmieniać a wegetariańsko, żeby tego mięsa nie było tak strasznie dużo, więc robię takie zmiany. Dzień z mięsem, dzień bez. I te ziemniaczki z twarogiem będą fajne na taką opcję właśnie bez e, mięsa. Trochę kapusty kiszonej, bo coś mnie naleciało. I tego mięsa dosyć sporo kupił. Kupił dużo mleka. cztery, sześć mlek, co oznacza, że mam prawie dziewięć mlek. I mówił, że jest promka, dlatego wziął chyba jedno, wychodzi jakoś na plus, czy coś takiego. No, myślę, spoko, zamrozi się. My tego mleka jakoś strasznie dużo nie wykorzystujemy, bo jemy, pijemy też na zmianę z roślinnym, które też jest zamrożone, więc na dłuższy czas jest z głowy temat mleka, więc niech sobie stoi w zamrażalniku. Jajka standard, mam jeszcze u nas dosyć dużo jajek idzie, więc ja chyba mam jeszcze jedno albo dwa opakowania w lodówce i to jest jedyna <laughs> rzecz, jaką mam w lodówce, także spoko.
Co tu jeszcze fajnego? Banany, winogrona dla dziecka. Trochę więcej sera żółtego właśnie z myślą o moim mężu, żeby sobie brał do tego spaghetti. Każdego <laughs> wieczoru chce jeść. Proszę bardzo, jak, jakbym była taka wysoka i taka chuda, też bym żarła spaghetti wieczorem. Mascarpone chyba do kiszu. To to jeszcze muszę zerknąć, żeby na pewno to wykorzystać, bo mascarpone tanie nie jest. Słuchajcie, jest fajna promka, teraz majonez, jedna sztuka wychodzi taki duży za cztery złote, a on sobie może stać. Mąka, no to jest mój podstawowy taki mąka, passata, jajka. I jeżeli macie, jeżeli mam takie produkty, to ja już jestem w stanie zrobić bardzo dużo w kuchni, więc zawsze dbam o to, żeby ta mąka gdzieś tam była. Drożdże mam takie piekarnicze, zawsze w jednym pudełku sobie trzymam, więc one zawsze są, bo więcej kupiłam na raz. I to mam pozamiatane. Oczywiście te jogurty, które mój syn bardzo lubi i ja je w lodówce postawię w ten sposób. I dzięki temu troszkę powietrze odleci w inną stronę i będzie mogło mieć dłuższą datę ważności. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich jogurtów, jeden dziennie, no to przez tydzień nie powinno się zepsuć. O, jeszcze kupił buratę. To on dosyć jest drogi, w normalnej cenie chyba kosztuje około sześć czy siedem złotych. Teraz mówił, że była promka za trzy coś tam. I z tej buraty chyba zrobię takie małe a la pizze, takie do, do ręki, dosyć niewielkie. Zrobię trochę pasatą, posmaruję, dam trochę tej buraty i to będzie jako opcja kola, kolacja, lunchbox. Więc dwa takie opakowania. To jest trochę jak mozzarella, więc fajnie będzie w piekarniku. Więc to też zrobię. I przez ten weekend planuję zrobić z tego dosyć dużo, bo czeka mnie bardzo trudny tydzień i taki tydzień trochę z wyłączeniem lewej ręki, <laughs> więc będzie mi ciężko gotować później, więc nagotuję teraz. No, co tu jeszcze mamy fajnego? Ser żółty taki w plastrach. Mój mąż bardzo lubi tego typu historie. Ja nie jestem taką zwolenniczką i on chyba, i on chyba ten boczek właśnie mi coś sugeruje właśnie z tym opakowaniem. Zdaje się, że ma ochotę na carbonara. No spoko. Zrobię mu. Ja przeważnie nie korzystam z torebek, jak robię spaghetti albo carbonara, ale ponieważ on sobie to kupił, podejrzewam, że po prostu ma ochotę, więc spoko. No, jakieś nawet naturalne próbuję. A to chyba do placka po węgiersku. Też okej. I w placku po węgiersku będzie dużo warzyw. Podejrzewam, że jeszcze dokupię trochę papryki, bo ta pewnie już mi pójdzie, bo my często paprykę do śniadania jemy.
I słuchajcie, z takich rzeczy to chyba wszystko. Myślę, że za cztery stówki zakupy całkiem, całkiem. Tu jeszcze jest pięć kilo ziemniaków, które skitrałam. A rozciągnę po prostu to wszystko w czasie. Na dwa tygodnie. Brokuła dzisiaj na kolację zrobię, ugotuję, troszkę oliwy dam, może jajko sadzone do tego zrobię albo na twardo. To w zależności jak moje dziecko będzie chciało. Ja nie przepadam za brokułami, oni bardzo lubią. E, więc spoko. Ryż jaśminowy to właśnie do tej, do tego dania ryż z warzywami. Jest bardzo dobry dzięki przyprawom typu oregano. Albo prowansalskie też są bardzo smaczne. Owoce oczywiście szybko zaraz pójdą. A winogrona dla dziecka, no to jutro już zaczną się kończyć. Chleb tostowy, bo mówił, że ma ochotę na tosty, więc podejrzewam, że jakiś pełnoziarnisty wziął. Z mąką pełnoziarn-, z mąką pełnoziarnistą, no spoko. Można od czasu, od czasu do czasu zaszaleć z tostami, a mamy fajny, e, używam Dezala gofrownicy do robienia tostów i te tosty są zawsze takie fajne, chrupiące. E, awaryjne jedzenie to wafle, które, no cholera, no szukam po prostu zamiennika na to. Jeszcze nie wiem, co by to mogło być. Może te będą lepsze. Żytnie pieczywo chrupkie. Chyba ogólnie takie przetworzone nie są zbyt fajne, wydaje mi się. A ja potrzebuję jakiegoś jedzenia awaryjnego dla głodomorstwa, żeby nie karmić pieczywem takim non-stop czy owocami. Mandarynki wkurzyłam się, bo już widzę, że przez jedno opakowanie jedna jest zepsuta. I kalafior. Możliwe, że zrobię zupę kalafiorową i wydaje mi się, że jak tak patrzę, to tych posiłków naprawdę całkiem sporo jest, więc zaraz sobie to poporcjuję, powsadzam sobie do lodówki, do garderoby, do tej mojej szafki awaryjnej te rzeczy, które mogę. I co? I będziemy w weekendzik robić tak, żeby mieć z bani na dwa tygodnie. No może wyjdzie dziesięć czternaście dni, nie jestem pewna, między dziesięć a czternaście powinno być spoko. Jak nie, to będę kombinować tak, żeby wyszło. Jestem ciekawa, czy wystarczy tych śniadaniowych rzeczy. Chcę się, chcę się trochę teraz zabezpieczyć i zrobić trochę więcej opcji śniadaniowych wcześniej. Na przykład fajnie możecie robić gofry i je mrozić. Później wyjmujecie do piekarnika, szybko one się y, podgrzewają i są bardzo smaczne, więc coś takiego wymyślę, żeby w następnym tygodniu nie robić za dużo, bo też nie będę miała jak. No i oczywiście te nasze chleby z szafki nie marnuję. Patrzcie, fajna opcja. trzy trzynaście na zero dziewięćdziesiąt trzy chleb, o, ekstra. Raz i takie kupił, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery takie chleby, więc do zamrażalnika, do specjalnej reklamówki idzie, gdzie trzymam zawsze pieczywo w zamrażalniku. I będzie super. My też tego chleba nie jemy codziennie, więc on nam starczy na dłużej. Dobra, słuchajcie, no więc dzisiaj tak szybko.
Myślę, że całkiem spoko. Jestem zadowolona z tego, co tu widzę. Podejrzewam, że właśnie jak zwykle owoce i warzywa trzeba będzie gdzieś tam dokupić. Dużo z tych rzeczy mogę schować do spiżarki. Dużo z tych rzeczy mogę zrobić od razu i no zaplanuję sobie tak weekend, żeby po prostu to zrobić raz ciach. Dobra. No to co, to, to ja kończę. Patrzę, co tu jeszcze jest. Widzimy się pewnie w następnych gotowaniach moich i właśnie będę korzystała z tych wszystkich tutaj rzeczy. To zapraszam Was serdecznie. Pozdro.